Albo
Ja chciałem przyjechać?
No przecież tego mówiłeś, że przyjedziesz na rowerze do mnie. My się bijemy na boisku.
Na mapie tego szukam.
A w sumie to co tutaj nagrywać, kurwa, bo już po jednej sekundzie leżał jak pies.
Weźmie kamerę ze sobą i ty.
Tu! No trochę daleko.
A to jest ten. Ulica Górna Sportowa. Dobra. No to nie jest daleko.
No.
Dobra.
No.
Znaczy ode mnie trochę tak.
Dobra, to ja idę coś wszamać i jak tutaj będzie coś gang mówił, to znowu będę musiał wbić i kurwa yy, inspekcję zrobić albo chuj wie tam co, dobra, elo.
Inspekcja.
Jak u mnie jest śnieg, to ci mogę głowę do śniegu wpierdolić, już nie wiem.
Ale wbił się.
Jezu.
Ale się wbił.
Nawet nikt nie zauważył.
Tak.
Jak lis trochę się wpierdolił.
Bo u mnie dużo śniegu, ja zaraz wychodzę na ulicę.
Nie już, już.
Myślisz, że u mnie nie ma dużo śniegu? O.
Ty tylko sobie wymień te opony w rowerku, nie? Bo nie dojedziesz.
Nie chce mi się. Mam, ja mam zawsze zmienione.
Za paliwo mam ci zapłacić?
Tak, debil na kanale.
A ten, ten. Gang się znowu.
No ten, ten gang tak się zbulwersował, ja nie mogę.
Jej.
No ja się nie dziwię.
Bulwersacja.
Pruje się do każdego znowu, pruje się.
No.
No. No to chuj ci na łeb, frajerze, jak tam kurwa do siebie podjadę, to dostaniesz z, z krzesła w kręgosłup, frajerze, no.
Jak krzesła.
Nie będziesz mógł.
Miało być, miało być na, na pięści, a nie na krzesła.
No to na pięści, ale potem to ja tak, tak zwane fi- fatality ci zrobię, nie?
<laughs>
Fatality.
Ci z krzesła w kręgosłup i kopa na ścianę jeszcze dostaniesz.
E, tak.
Tak za free.
Dawaj, dawaj kamerkę i będziesz pokazywał walkę
Jak ścianę.
Co?
na żywo.
No Kamil to nagra.
Surfer.
Kamil nagrasz to?
Surfer.
<laughs> Będzie, będzie Fame M M A, tylko że na wsi.
Chłopie, ja wezmę tą deskę z kej... tą deskę, nie?
M C X M M A.
Surfingową i ci ją pierdolnę i będziesz leżał na ziemi, chłopie.
M T
Ja ci to
No to dobre na
X M M A.
gwarantuję, nie?
pięści.
Dobra, na pięści.
Ale to ma być na pięści.
Przed chwilą było na pięści, na pięści.
Jakiś młody frytek, kto to jest?
Ale ci jebnę z tej deski, ja pierdolę.
No to jest.
A, chyba gangowi chodziło o to, że stary go nabijał na frytę, nie?
Gangs.
A, to już, to już wiemy, że jesteś pedałem.
No, dobre, dobre.
Nie musisz już tego ukrywać. My już wszystko wiemy.
Ej, surfer, surfer. Czemu wy się chcecie napierdalać w jakiejś kurwa wiosce? Przecież tam niczego nie ma. Tam są same pola, kurwa i...
No ale tam jest boisko.
No i?
No bo, no bo
No i
No to wiesz...
tam psów nie ma, psów nie ma. Wiesz o co chodzi.
Psów, psów nie ma.
Psów nie ma.
Pod galerią łódzką się napierdalajcie i wszyscy widzą.
Ale ja nie mieszkam w Galerii Łódzkiej.
<laughs> Proste.
A w jakiej dzielnicy mieszkasz?
No tylko żebyś mieszkał w galerii.
W Chojny.
No to Chojny to nie są daleko od galerii w sumie.
Nie, ja tam nie jeżdżę w ogóle, ja nigdy nie byłem w Galerii Łódzkiej, chyba raz tylko.
To masz jakieś pięć... Kurwa.
No.
A komu kibicujesz?
Co?
L K S czy Widzew?
No kiedyś Eł, Ełksy, no.
O, o kurwa.
A co?
Ja pierdolę. A nic. A bo Deep Shark mówi, że jest za Widzewem.
O,
Kiedy?
A że ty jesteś za...
no to... No, no to starsi koledzy też cię dobrze by przywitali, nie?
Kamil to podkręca. Kamil to podkręca.
Z Widzewa jesteś? Z Żydzewa jesteś?
Nie.
<laughs>
Ja nie wierzę w was naprawdę czasami.
Żydzew dziwko blisko.
Yeah.
O, ale mu wpierdol teraz.
Kamil, fajnie się bawisz?
Dobrze, że mój kolega, że mojego kolegi tutaj nie było, bo tutaj nie kolega jest.
Ale o co ci chodzi?
Kurwa, byś leżał jak jakiś frajer, nie? Jak żółw, kurwa, nie? W piaskownicy cię położę.
Ja to nic.
Ale freestyluję.
No a jak? <clears throat> Czyli ty z Widzewa jesteś, tak?
No tak, jest taki raper Surfer przecież.
Z Żydzewa jesteś?
<laughs> Surfer, bo ma deskę i może zajebać Deep Sharkowi w łeb.
Nie.
Tak.
Miał być na pięści, ale nie na deski.
Kartką od zeszytu bym ci najebał, frajerze, nie?
Jak chcesz być na deski, to ja twoją, ja swoją ex przyniosę, to to można się pobawić.
Zdam swój pysk. O kurwa, ty grubo, nie?
O,
No i co mi będzie? No i co mi twoja ex zrobi? Nasra na wycieraczkę?
Poc się, poc się.
Pewno ta.
Ja już się boję.
On tak będzie pewnie.
Ja.
Też byś, ex Deep Sharka też byś napierdolił.
ale wjechał.
Ej, a ile tych ty tam masz tych ex?
Więcej niż ty widziałeś na oczy pewnie.
To niech się kurwa wszyscy w kolejce ustawią, nie?
No to się ustawiam, ja pozwalam. Dobry to mam.
No ustawią się w kolejce i ty pierwszy w rzędzie kurwa dostaniesz w pizdę, nie? <laughs> Więc co ty się tam śmiejesz, frajerze, nie?
Nie wytrzymam psychicznie.
Ciekawe tej walki.
Ale ty, Deep Shark, nie wytrzymasz?
Będzie wyrównana.
Przecież masz tyle ex.
Ja będę krzyczał, nadeszła pora kurwy do wora, nie?
Nie no.
Czyli ty.
<laughs>
Ty może ci jeszcze te pedały tutaj, co były, co oni się kurwa mnie boją, to może ci pomogą w dwunastkę i będą znowu spierdalali na rowerach, jak ostatnio.
Jak ostatnio.
Jak ostatnio?
Tak.
Kiedy ostatnio?
No ostatnio. Z, z kilka tygodni temu.
Kiedy? Przecież ja się to nie wiem.
O kurde.
Ale weszło.
To było niezłe, to było niezłe. <clears throat>
No to L K S jak będzie się napierdalał z Widzewiakiem, kochani.
No, w sumie, ale będzie mój kurwa kolega ucieszony, że w pizdę dostaniesz, nie?
Będzie.
Będziesz ciebie cisnął bekę, nie? <laughs> Ja pierdolę, jaki ty w łeb dostaniesz, nie? Ty to już możesz się kurwa wcześniej położyć, nie?
Ej.
Bo nie chcę ci krzywdy zrobić.
Surfer. Surfer. A ty, a to ja ważę dwa razy tyle. <laughs> A i tak.
Dandy pięć razy tyle.
To możemy wprowadzić nielegalne walki sumo.
Ty kurwo Daddy na chuj się śmiejesz, jak ty ważysz sto kilo na jednej nodze, śmieciu jebany. Z garby.
<laughs>
Jaki śmiech.
Ja pierdolę.
Jaki śmiech. Ej, Ferbas, pamiętasz tego ziemniaka na kanale? Jak on trochę.
Nie. Nie.
Ziemniak to by cię kurwa ze skóry obierał.
Nawet nie wiesz, jak nie mówimy, ale okej.
Yeah. Co tu się dzieje? Proszę państwa.
Deepshark, dawaj, wyzywaj go, co ty się tak poddajesz?
Proszę państwa.
Nie chce mi się.
Nie.
No dobra, jak nie chcesz, no to wypierdalaj.
On oszczędza siły na solówę.
<laughs> Soluwa, soluwa
No, jeszcze jeden.
Nie no nie wiem,
pokaże.
On jest taki,
jak se tam chcesz, to se siedź napierdalaj,
Surfer,
taki, wiesz...
może...
kiedy idziesz z Gienią na bigos?
Oktagon zweryfikuje.
Bigos, no ja powiedziałem, że idę z Ginią na bigos, a co kurwa problem masz jakiś?
Nie, ja nie.
Ja.
Ty mi możesz bigos z dupy wyjadać, nie? Życzę ci tam smacznego, nie?
Uważaj, bo on, <laughs> bo on jeszcze miał maść tam.
No.
Nie wiadomo.
<laughs>
Lol.
Oszczędzamy siłę na walkę, nie chce mi się języka pierdolić.
No on taki będzie cichy podczas walki, będzie tak napierdalał.
No, tak samo jak ty, jak ty na Amazonie.
Chłopie, jak ja drze mordę, to ty nie wiesz, nie? Się wkurwię na kogoś.
<laughs> Dawaj, będzie.
To byś już szybciej zapierdalał, nie? Jak tamci, jak tamta ósemka, nie? Co zaczęła teraz po pału zadzwonić, bo kurwa kolega nie dawał sobie rady, to musiał mu kurwa pomóc metalową rurą i kurwa nawet we mnie nie trafił, frajer głupi, nie?
No, jak mi...
Ty, ale metalow... Ej, bo metalowych rur nie ma w Minecrafcie.
Ej, to to chyba jest... To jest, to jest drugie...
Ale to nie w Minecrafcie, tylko w realnym życiu.
Drugie... Drugie Beverly Hills. Drugie Beverly Hills.
Trochę tak.
Drugi Brooklyn.
Ej, dobra, surfer, skoro ty ważysz czterdzieści kilo, to ile ty masz wzrostu na to?
Nie wiem, ale jestem mały w sumie trochę.
Mały, ale wariat, jakbyś przypierdolił Deep Sharkowi, to by się skoczyło.
No chłopie, wziąłbym krzesełko, weszedłbym na to krzesełko i by wpierdol od razu
Czek.
Weszedłbyś?
dostał.
<laughs>
Weszedłbyś?
Nie.
Już bym pogotowie swoim.
Eee.
A byś mu kiszki poprze poprzetrącał, kurwa, w żołądku, nie? Byś mu, kurwa, je wyciągał rękoma.
Nie. Chłop by kurwa dostał jak ten.
Hmm?
Na żebro kurwa od bociana, czyli ode mnie.
<laughs> Na pociąg.
Co?
No normalnie. Chłop by na żebro dostał i już by, już by kurwa leżał, nie?
Pierdol.
Ej, a Checkmate gdzie mieszka?
Jak owczarek, nie?
<laughs> A co, chcesz mu najebać?
Leżał. Gdzie mieszkam? W domu.
Kolejny zawodnik?
Nie, bo... No tak, kolejny zawodnik.
We, we dwóch się streamują na Checkmate'a, na gruba raz.
Bliskowie mieszka Checkmate.
Bliskowie.
Gdzie?
Ale Checkmate nie wychodzi z domu, on musi bokiem wychodzić, żeby kurwa w ogóle.
Nie no, gruba to
No, no, no racja.
Ja.
Ja nie wytrzymam z jego śmiechu.
O! Surfer kamery
Wow!
Co jest?
włączyłeś, o.
O, kamerka.
O.
Jak u mnie sufit trochę.
To może w tym samym domu mieszkacie?
<laughs> No właśnie.
Nie no nie.
Po głosie bym poznał.
Poczekaj, bo mnie internet wyjebało, nie?
Może tak.
Je, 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 dobrze cię słuchać, dobrze cię słuchać.
Frytek cię dodosuje.
Czekaj chwilę. Poczekaj.
Dodosujesz go, Deep Shark?
Nie, jestem na telefonie.
A.
Na, na telefonie.
Mm.
Nie jestem frytkiem wtedy.
W telefonie
Uuu.
On wyszedł, wróci zaraz.
O, chyba, chyba zdedosowany.
było. Już wrócił.
Ja go nie dosuję nawet.
Weź Deepshark tam jakąś lepszą maszynkę kup.
Już zostaw.
Ja mam pięćdziesiąt giga, ale nie chcę mi się marnować.
pięćdziesiąt giga, nie! Ej, pięćdziesiąt giga? To co ty masz za maszynkę?
Kupiłem.
Za ile?
Od kogo? Od kogo kupiłeś?
Takiego...
Wymienił, wymienił za jedną z jego ex.
Za ile?
Ale to jest.
Ty, a może kurwa jak już wygram walkę z tym gangiem, to go sprzedamy dla murzynów, co?
Deep Shark, za ile kupiłeś? Nigga, nigga.
Ej, Ferbos, ej, mógłbym cię dla, dla siebie go sprzedać, czy nie?
Niga. Co? Nie musisz.
To dobrze.
Niepotrzebny mi.
Bo ja zaraz dzwonię po murzynów, nie? I masz przejebane, nie?
A masz takie kontakty?
Murzynki, murzynki. Zjadłeś takiego.
No, będą cię ruchać błątę.
Nie.
B B C, B B Cs.
Ja pierdolę.
Kiedy macie w ogóle tą walkę?
osiemnastej.
Dzisiaj?
Równo o osiemnastej. Petardy strzelają tam kurwa na tej wsi.
No, no a w którą
Się zaczyna wiel wielka soluwa się kurwa rozpocznie.
Już będzie ciemno, dawajcie szybciej.
Nie chcę mi się. O osiemnastej będzie lepiej, będzie klimat.
Klimat?
Stary podjeżdża, gdzie mieszka ten
Klimatem się trzeba.
Klimat do szybkiego wpierdolu.
ty.
No.
<laughs>
Tak będzie.
Będzie walka gigantów.
Łazarski wojownik.
Ty to weź przed dobranocką wpierdol se Gerberka, nie?
Walka gigant.
Jak do mnie już będziesz jechał.
Ale jednego Gerberka mamy na Discordzie, więc nie trzeba.
A, to git.
Ja.
Nie. Ale skręca.
Skręca.
No.
Dandy, a gdzie ty mieszkasz, Dandy? Ty mieszkasz w Warszawie chyba, nie?
Tak.
Jak mój brat trochę.
Przyjdzie Dan i będzie F F A.
Dandy będzie... Ej, zróbmy kiedyś ten...
<laughs> Kurwa.
Gdzie on mieszka?
F F A! <laughs>
Ej, zróbmy kiedyś pojedynek tytanów Dandy versus Checkmate.
X Hentai wygrywa.
Dandy Kuraj Checkmate?
Nie.
Ej, Ganka, pamiętasz jak, jak kazałeś staremu, żeby cię wysadził pod szkołą, to wziął jebany debil, kurwa, bombę i cię wysadził, nie?
Dandy.
Co?
Nie, za dużo, ale to jest ta.
Ej, czekaj.
<laughs>
Za dużo tych pocisków po starym dole.
Za dużo, za, za dużo chyba tego zero siedem tam było, nie?
Pewno za dużo.
Jakby było coś takiego jak Bóg alkoholizmu, to twój stary byłby w topce, nie?
No, tak by się skończyło.
Dobrze, to dobrze.
Tak by się skończyło.
Ja.
Stand-uper.
Ja pierdolę.
Pewnie jakby mnie twój stary złapał, to by mi tak z tej butelki pierdolnął w głowę, nie?
No, pewno tak.
<laughs> No kur...
Chwila, bo piszą do mnie.
O.
Piszą, trzeba odpisać.
Murzyni.
I piszą. Ex pisze.
Nie, pewno nie no. Szanujmy się.
Twoja ex to mi może Stanleya opierdolić i tyle.
No wiem. Uff, ja w to się wywalone, mogę ci nawet numer podać, jak chcesz.
Jak ty pewnie twoje ex to kurwa kupowałeś zamiast kolczyków kurwa bombki na święta, nie?
O, podaj, podaj. Podaj, ja...
Na uszy.
No, pewno tak było, no.
O kurwa. Góraj.
No.
To kiedy ta wa-
Nie.
A to my jeszcze planujemy z Gabrielsiem drugą.
Jest zero złotych. A wiesz, jaki jest ulubiony film twojego starego?
No.
Taki J sztuk walk? Pijany mistrz. Znasz?
Nie.
Coś znam.
No bardzo mi się podoba, jak pijany mistrz jest o tym, że i tak zaczął czytać nagle.
Nie powiem.
Że goli brodę kurwa kosarką.